Kryspin. Poznałam cię, teraz ty masz szansę poznać mnie. Nazywam się Danuta. Sądzę, że pasujemy do siebie. Od razu zacznę z grubej rury. Znalazłam miłość swojego życia. Specjalnie dla ciebie w tym dniu sfarbowałam sobie włosy. Wiem, że to lubisz. Wiem, że lubisz odważne dziewczyny. Ja do nich należę.
What's your name? What's your name? Who's your daddy? Who's your daddy? He rich. Is he rich like me? Has he taken?
<laughs> Zasypiam się. <laughs> Jako że wiem, że chciałbyś wystąpić w Tańcu z Gwiazdami, ja jestem tancerką. Zatańczę z tobą bardzo chętnie. Dlatego chciałabym zaproponować tobie po prostu swoją kandydaturę i trochę, no chcę pokazać, jak tańczę. Raz, dwa, trzy.
Zrobić krok do przodu, jak wyskok z półobrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się, bo taniec to jest siła. Raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się, bo ja tańczyć chcę.
Hej, to znowu ja, twoja nowa dziewczyna, Danka. Na początku, kiedy po raz pierwszy ujrzałam twoją twarz, pomyślałam sobie, że jesteśmy rodzeństwem, ale później się od razu zorientowałam, że nie mam brata. Wtedy przekonałam się o tym, że ja cię kocham. Miłość narodziła się w moim sercu. Bardzo jest mi ciężko o tym mówić, bo najbardziej chciałabym móc się pocałować.
Przecież nie tak miało być.
O tak.
Ja chyba zwariowałam z tobą, oszalałeś ze mną ty.
Właśnie. Tak. Też tak. Przepraszam. Obśliniałam się. Kryspin. I love you. I love you so much. Wiem, że znasz angielski.
Mówi mi, że jestem podobna do Marilyn Monroe. I ja sobie zdaję z tego sprawę. Mam poczucie własnej wartości. Wiem, co jestem w stanie zaproponować swoją osobą tobie. Chodzę na różne, najróżniejsze festiwale muzyczne, na festyny. Jestem osobą bardzo towarzyską. Chciałabym ci powiedzieć, Kryspin, że jestem idealną kandydatką dla ciebie. Wiem, że może teraz jeszcze nie czujesz nic do mnie. Ale wiem, że gdybyśmy byli sam na sam, ja i ty, poczułbyś aromat miłości. Jeżeli ktoś rzuci Kryspinowi Dance kłodę, ten umrze z głodu. Żartowałem. Kryspin, I love you. I love you.
A kto to jest Kryspin?
On jest moim chłopakiem.
Jak długo jesteście razem?
Jeszcze nie. Nie jesteśmy jeszcze. Ale ten filmik ma nas połączyć.
Tak. Tak.
Agata, pamiętaj, że mam protezę.
Brzydka ona, brzydki on.